Znaczy po talerzowanym, a nie zmoczonym. Poczekaj teraz.
Tak.
Ale no teraz prawo czy lewo?
W lewo, jak dojedziesz, to teraz będziesz podnosić. Puść gaz. Do góry. Skręcaj mocno.
Widzę.
Powoli. Jeszcze tam widzisz, teraz tam masz aż tak daleko aż.
Tak, widzę.
Już możesz położyć. Jedź przy której chcesz krawędzi. Lepiej przy prawej. Równo, równo, równo.
Wiesz,
Ale ty skupiona. Dobra, nie będę cię tak